No to pany i panewki, zabieramy się za składanie Ducatti Diavel, czy się wróć Zontesa trzysta dziesięć. Tak naprawdę dużo tutaj składania nie ma przy tych motocyklach, praktycznie kompletowanie, tutaj pewnie akumulator, jakieś lusterka, tego typu pierdoły do założenia, e, kierownica. Świetny jest ten wyświetlacz, co? No i, i to by było tyle, jeśli chodzi o składanie sprzętu, także z racji, że nie wziąłem ze sobą kamerki, ja tylko nagrywam z telefonu. Zresztą jak zwykle to, to nie będę nagrywał tego jakoś dokładniej, tylko pokażę kompletną maszynę. O! Ja pierdykam, ale cacy. Jakaś instrukcja, to fajne. I co istotne, po angielsku, a nie tylko po chińsku. Taki detal. Pierwsze takie spostrzeżenia i zaskoczenia związane z Zontesem. Oczywiście wszystko starałem się tutaj wytłumaczyć, jak zamontować, tak żeby sobie użytkownik sam potrafił to złożyć. Takie najpopularniejsze, najistotniejsze rzeczy, co wyregulować, jak i tak dalej. Bardzo, bardzo fajnie z ich strony. E, także cacy. W pudełeczku też mamy ładowarkę. Ładowarkę do akumulatora. E, domyślam się, że litowo-jonowego. Najprawdopodobniej. Nie wiem tylko, czy no, wtyk nie jest europejski w każdym razie. To jest do motocykla wtyk. To jest chyba... Tak, tutaj mamy wtyk do ładowania, więc nie ma przejściówki na europejski standard, a raczej ten, który obowiązuje w Polsce. Lusterka. Lusterka fajne, solidne się wydają, metalowe ramię. I bateria, <laughs> która mnie rozbawiła wręcz, bo jest tak maleńka. Z T trzysta dziesięć, tak jakby była dedykowana, dwanaście i osiem wolta, cztery przecinek cztery ampera. Natomiast mm, akumulator czwórkę nieraz miałem w ręku, ale jestem na sto procent pewien, mimo że tutaj nie ma oznaczeń, to jest litowo-jonowy akumulator, jest piekielnie lesiutki, a czwóreczka nawet, mimo że jest mała, jest dużo lżejsza od tego. No i taka wisienka na torcie. W Lambretcie fajnie były zaserwowane em, kluczyki od motocykla, natomiast tutaj de facto kluczy nie ma. No i te, o, dobra, otworzyło się. Cyk. Tutaj taki a la carbon. Logo Zontesa. No i dwa kluczyki. Na takim klipsie z baterią. <laughs> Aha. I tu mamy pewnie jakąś instrukcyjkę. Dokładnie. Fajnie, ten akumulator mnie rozbawił, że trzysta dziesięć w większości akumulatory, o właśnie, sześćset pięćdziesiąt, akumulator sześćset pięćdziesiąt sześćset pięćdziesiąt C F Moto. Akumulator Dominara czterysta <laughs> i akumulator Zontesa. Słuchajcie, kolejne zdziwko, akumulator. Zobaczcie, jak dziwaczny on jest, jak długi w stosunku do normalnego, zwykłego akumulatora motocyklowego, znaczy takiego, gdzie wszystkie Hondy, Yamahy praktycznie łącznie z Rometami mają to samo, czyli tej wielkości akumulatorki. <laughs> Patrzcie na to. Jest strasznie wąski. Ten już jest ciężki, no więc nie wiem, może tamten po prostu dlatego, że taki mały to był, to, to wydawał się taki lekki, ale wydawało mi się, że ten tamten litowo-jonowy był. Natomiast ten tutaj to już kawał akumulatora swoje zajmuje, natomiast jest taki wąziutki, cieniutki właśnie po to, żeby tutaj się wszystko mieściło. Przewody, wszystko ładnie w peszle poubierane. Nie podłączam go jeszcze, bo on idzie na salon, także ten nie będzie na pewno jeżdżony, natomiast e, ogólnie maszyn dzisiaj też nie odpalę. O, cztery piny, no mniejsza z tym. E, maszyn ten tych dzisiaj nie odpalę. Mm, e, niemniej będę miał, znaczy mam obiecane testówki, także myślę, że lada dzień mimo wszystko coś nagram e, z tymi motocyklami. Tu jaka płyta konkretna pod kufer, ja pierdykam. No i dobra, mamy to w całości. Oto pierwszy z Zontesów. Podobieństwa do e, Ducati widoczne na pierwszy rzut oka. Kierunki bardzo standardowe. Generalnie tak, jakość plastików tego wszystkiego bardzo, bardzo spoko. Tutaj, o, już widzę, czego nie zmontowałem. No tak. Troszkę niezbyt fortunne umieszczenie gniazda U S B. Bo tak, no taki podwójny U S B to fajnie, ale miejsce takie totalnie z czapy. Muszę przyznać, chociaż przewód niedużo będzie wystawał i tutaj gdzieś na górę to będzie pasowało. No cóż, lampa oczywiście w pełni LEDowa. To chyba logiczne. A tutaj ja tego nie zmontowałem, czy mi się wydaje tylko, czy tutaj jest tak elastycznie skręcone? Chyba, chyba tak elastycznie. Tak, ona jest na gumach i dlatego to tak działa, ale żeby nie było, tutaj widzę gumkę, no, odbojową, żeby niechcący nie wibrowało. Pierwsza ciekawostka tego sprzętu. Oczywiście sprzęt jest, um, ma w ramie zbiornik oleju. Sucha miska olejowa tego silniczka. Nie widzę tu jest spustu w tym drugim sprzęcie, lepiej to wygląda. Znaczy jest bardziej na widoku. Tutaj pewnie gdzieś jest schowany od spodu. Nie mam pojęcia. Tam na dole widzę pompę A B S u. Tak, tutaj idą przewody. Fajnie, oryginalnie zamontowane crashpady.
Tutaj mamy jakiś ichniejszy zacisk hamulcowy, nie za duży. Tarcza za to całkiem spora. <laughs> I to, co mnie już fascynuje w tym sprzęcie, żebyście nie zapomnieli, co żeście kupili. Zontes, Zontes, tutaj na podnóżkach Zontes, na silniku to oczywiście, że Zontes. Gdzie się tylko da, to jest logo e, umieszczone. To obudowa, tak, ja wiem, to nie wygląda jakoś zbyt pięknie. I obawiam się, że jeśli będzie wibrował, to tutaj może być jakiś dźwięk nieprzyjemny. Ale ogólnie tutaj te oploty tak ładnie zrobione. E, ciekawy jestem bardzo tego silnika. Nie będę go już dzisiaj odpalał, e, bo najzwyczajniej w świecie już jest godzina dwudziesta, a ja jeszcze w pracy. Natomiast, a tutaj jest filterek oleju. A, natomiast bardzo jestem ciekawy, jak ten silnik będzie chodził. Zapowiada się ciekawie. Wahacz niesamowicie zaprojektowany, jeśli chodzi o jego kształt. No, całkiem, całkiem przyjemnie. Są miejsca do ulokowania uchwytów pod, pod wspornik, chociaż tu jest płaski. W miarę ten wahacz, przewody od A B S u nie przeszkadzają, tak jak w T R K, więc nie będzie to problemu. Świetnie ulokowany wydech, ładnie zamaskowany. W ogóle tu wszystko jest tak, wygląda, jakby tego wydechu nie miał. Bardzo fajnie. Bardzo jak na mój gust szpecą te amortyzatory. Tak, no zamiast jednej centralnej, e, jednego centralnego amortyzatora zrobić, zrobili dwa takie staroświeckie trochę. No cóż, chyba miało być tanio. Oparcie dla <laughs> pasażera, mięciutkie, ale, ale tak maleńkie, że głowa mała. Nie no, ładnie, ładnie jest zaprojektowany. Fajnie tutaj, od, z tej strony fajnie to wygląda. Siedzenie nie wygląda na zbyt miękkie, chociaż, znaczy na zbyt wygodne, chociaż jest miękkie. Wyprofilowane całkiem przyjemnie. No, siedzi się całkiem spoko. No i ta kierownica szeroka. No nie jest to duży pojazd dla dużych ludzi, a, ale dla mnie troszkę za mały. Ale przy moim wzroście to chyba logiczne. Manetki. Co bardziej uważni i zainteresowani w chińskiej motoryzacji ludzie na pewno ogarną, skąd te manetki, gdzie te manetki występują jeszcze. One są, na pewno są podświetlane, bo, albo i nie. Nie, powinny być podświetlane w każdym, na pewno tutaj widzę, że to jest ta wkładka, także będą świeciły. Kolejna maszyna po K T M-ie i Bajaju, która ma podświetlenie.
I takie same manetki występują w T R K nowym właśnie. Też są podświetlane, tylko tam w T R K te przyciski nie są wykorzystywane do niczego. A tutaj, jak widzicie, jest światło awaryjne i tryb Eco, bo tutaj ten silnik obsługuje jakieś tam tryby. Co tu mamy? Otwieranie siedzenia, otwieranie fuel, czyli tej klapki zbiornika paliwa i blokowanie. Z tej strony obsługa zegarka, tripów i wszelkiego, wszelkich informacji, które pojawiają się na tym wyświetlaczu. Ogólnie fajne manetki, dość, dość, dość ładnie chodzą. Ciekawy jestem, czy, czy nawet uchwyty, znaczy uchwyty, czy kostki będą pasowały do tych, które są w T R K nowym. Lusterka są świetne, ale o, o nich będzie zaraz przy następnej maszynie, którą nie bez powodu ustawiłem obok T R-ki, żebyście widzieli porównanie gabarytów tych motocykli. I tak, pierwsza podstawowa rzecz, dziewiętnaście cali z przodu. Rewelacyjna informacja, bo to podnosi jego zdolności terenowe. Ten błotniczek mi nie podoba się, ale z drugiej strony na pewno... O, gumowy. <laughs> Nie, nie, nie plastik tak jak tu, tylko guma pełna. Także na pewno będzie lepiej się... E, znaczy ona jest taka w ogóle mięciutka, strasznie jest taki delikatny, bym powiedział. Elastyczny, ale delikatny. No, fajnie obudowane e, tutaj gmole. Wszystko porządnie zmontowane. Tutaj te kierunkowskazy. Nie wiem, czy, czy te gmole nie będą niechcący przeszkadzały, nie sądzicie? Chyba że tu będą kierunki. Nie, no tutaj są kierunki jak nic i te gmole jednak troszkę zasłaniają. Natomiast są takie siermiężne, potężne, fajne. To mi się podoba. A tutaj widać spust oleju z miski olejowej. Chłodniczka. Eee, no i gabarytowo obok terki. Troszkę krótszy, troszkę krótsza kanapa, trochę mniej miejsca, ale ja się na nim mieszczę. Wysokość ta sama co, albo nieco wyższy jest od T R K, także ci niżsi nie będą zadowoleni. Eleganckie, fajne wydechy. A, no i właśnie, <laughs> najistotniejsza rzecz, która mnie niesamowicie zaskoczyła. Zwróćcie uwagę, że tutaj można, co zresztą napisali, to jest opona, e, felga bezdętkowa. Felgi, takie, takie felgi, jak na razie e, może nie tylko, nie widziałem tylko w tej marce, ale e, ko-, kojarzę zwłaszcza z marki e, B M W. W G S-ie są takie właśnie felgi. Zmora pewnie wulkanizatorów, bo nie wiem, jak tutaj to ładnie zdjąć, żeby nie, nie obszczypać niczego. Ale szprychy wychodzą na zewnątrz, w związku z tym jest tu wszystko uszczelnione i jak najbardziej można tutaj bezdętkowych opon używać, zresztą tak jak tutaj są już bezdętki. To jest bardzo fajny myk. No oczywiście ewentualna wymiana szprychy też to jest czysta formalność, bo jest łatwo to zrobić bez rozbierania zbędnego motocykla. Solidna, solidna tutaj płyta do montażu kufra. Siedzenie jest zamknięte celowo, ponieważ nie jest podłączony akumulator, więc nie chcę, żeby mi się zamknęło i potem kombinować, jak go uruchomić. Lampa. Cztery potężne soczewy. I tutaj właśnie po bokach będą albo do jazdy dziennej, albo kierunkowskazy dodatkowe. Tego jeszcze nie powiem, okaże się już niedługo. Ten dzióbek fajny. Bardzo ładne handbary. Kurde no, fajna maszyna, fajna. Wygląda przyzwoicie. Szybka jest oczywiście regulowana i to w całkiem sporym zakresie elektrycznie. Hopa. Tutaj miejsce na stacyjkę. Tutaj jest miejsce, które kompletnie nie wiem po co jest. Jakiś taki schoweczek dziwny mały. Jak na mój gust, a tutaj powinien być jakiś port U S B albo coś w tym stylu, bo tutaj nic... A nie, przepraszam. Oczywiście, że jest port U S B. Tadam. I to podwójny. Plus jest taki, fajnie to znaczy jest tak mocno a, schowany i plus jest taki, że faktycznie do przewodu nie powinno to tutaj dotykać. Natomiast a, bardzo mocno jest schowany właśnie przewód. E, końcówka przewodu będzie mocno schowana e, i w razie czego jakiś deszcz pierwszy to nie powinien tutaj spaść na to. To może mieć sens. Tutaj jeszcze przewody muszę połączyć ładnie, pozapinać na kierownicy. Schowek oczywiście, znaczy schowek, zbiornik paliwa otwierany jak to klasycznie już dla tej marki, czyli z przycisku. Natomiast po drugiej stronie mamy jeszcze jeden e, przycisk, czyli właśnie od regulacji e, szyby. No i ten schowek, o którym zacząłem mówić. Nie wiem po co za bardzo jest, ale no jest w każdym razie. Szczerze mówię, szczerze mówiąc, myślę, że tutaj byłoby fajne miejsce na montaż na przykład telefonu. Czekajcie. No, myślę, żeby się zmieścił tutaj telefon. Chociaż może byłby i za nisko, ale raczej, raczej nie dostałby. Na pewno tutaj można byłoby port U S B e, włożyć. Widzę, że kamerkę na przykład mógłbym tutaj zamontować bez większego problemu. E, no albo właśnie faktycznie mocowanie telefonu. Albo tu, albo tu. I teraz tak, dwumetrowiec, jak się przysiada. E, no kolana mi się ledwo co mieszczą.
Jeśli trzymam nogę w ten sposób, natomiast do jazdy takiej szybszej, mocno ugięte kolano, ale już będzie w miarę łatwo można zająć miejsce. Wysokość, no, porównywalna jak na T R K. Kanapa? Hmm. Ta kanapa wydaje się troszkę dziwna. Tu wąziutka, tu szeroka. I tak, to, to fajne akurat, to, że tu jest to wąskie w porównaniu do T R-ki, gdzie mamy dość szeroko i, i większość osób będzie miało ciężko jeździć T R-ką w terenie, ponieważ jest tu właśnie szeroko i ciężko będzie objąć motocykl nogami, a tutaj jest to zwężone tak dość mocno i to, to jest, nie wiem czy zamierzone, czy niezamierzone, zresztą zaraz sprawdzimy. No, ho, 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 tu jest luzik. Natomiast miejsce na cztery litery w tym miejscu i tak. Tutaj osłona tylnego koła taka sama jak w tamtym modelu. W ogóle tutaj dużo elementów jest zapożyczonych z jednego do drugiego sprzętu. Zauważyłem, że nawet w stu dwudziestkach piątkach, tak jak Junak S sto dwadzieścia pięć, który też jest z fabryki Zontesa, podnóżki na przykład też, podnóżki tutaj od spodu ma oznaczone logami Zontes. Tutaj z tyłu ta tarcza kotwiczna też jest z Zontesem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tamte motocykle jak S sto dwadzieścia pięć, Junak Racer, R Z sto dwadzieścia jeden F L, on się potem jakoś inaczej nazywał, one wszystkie mają zapożyczenia dość mocne między sobą, albo mają bardzo dużo wspólnych części. I tu widzę właśnie idzie Zontes na oszczędności pewnego rodzaju, trochę jak Volkswagen na przykład, tak? Grupa V A G, gdzie jest masa takich samych części w różnych maszynach, no bo obniżamy koszty produkcji, więc to tak całkiem fajnie. No ale, no nie, no ta, ten model A D V naprawdę wyglądem rzuca na kolana. Przód, ta lampa dość kontrowersyjna, może, może się podobać, może się nie podobać, ale jak dla mnie jest git. Wydech, wydech. Jak szczerze mówiąc, to jest, ma trochę większy prześwit niż T R K. I ten wydech najniżej osadzony, to trzeba będzie uważać w terenie, ale, ale tak, to jest fajne. No, maszynka generalnie fajny, e, jeśli ktoś szukał A D V-ki dwieście pięćdziesiąt się nie załapał, no to tutaj ma dużo fajnie wyposażony, bardziej wypasiony motocykl. Też kompletnie wyposażony, no nie ma tylko kufrów, ale komplety kufrów są do niego dostępne, więc to na plus. Na pewno troszkę bardziej dopracowany sprzęt. Ja przynajmniej mam taką nadzieję, że będzie bardziej dopracowany.
No jeśli chodzi o kwestię wykonania, jest super. A i lusterka właśnie miałem, miałem pokazać, bo to jest niesamowicie przydatne, tak w mieście, jak i w lesie na przykład. Hop. I już lusterko złożone. W prosty, łatwy sposób. Ciach, rozłożone. Tu jest taka jebitna sprężyna zastosowana, która trzyma dość mocno te, te lusterko. Także no taki, taki bajerek, ale fajnie wymyślony. Mm, tu stopka, na której stoi motocykl. On oczywiście nie ma centralnej. Przez, przypuszczam, że e, między innymi przez wydech, który jest tak ulokowany, a nie inaczej. Natomiast zobaczcie, że podstawa stopki jest bardzo szeroka. Także też trochę ktoś tam pomyślał, żeby była fajna, e, znaczy żeby, żeby na przykład w piachu się nie zapadał ten motocykl, tak na gorszym podłożu. To, co mi najbardziej szpeci, to na pewno ten błotnik z przodu. Jest taki, no za duży, no kurczę, w jakimś Harley'u za sześćdziesiątych to mi pasuje. Natomiast błotnik to akurat jest detal, tak? Nawet i bez niego można byłoby na upartego polatać. No, dobra, tyle. Pozostaje czekać na testówkę. Wiem, że w Warszawie jest. E, pewnie jakiś ścigacz albo, e, albo jednoślad. Czy tam mają go w swoich rękach i pewnie nagrywają jakiś filmik. Potem mam się do niego dorwać ja, na co bardzo liczę i wtedy będę mógł pokazać w pełni tą maszynę. No i porównać między innymi do A D V dwieście pięćdziesiąt. Może minie nam kwarantanna, to wyciągnę kumpla z A D V-ką i porównamy bezpośrednio. Andrzeju, na pewno chętnie się przyjedziesz w tym takim sprzęcie, co? Dobra, kolejny długi materiał, kończę, co by nie za długo gadać. A, jeszcze jeden detal. Hop. Nóżka centralna. E, no, nóżka pasażera. Hop, schowana. I tak mamy maszynę jednoosobową, a jak trzeba o niezaburzonej linii, a jak trzeba dwuosobową. No żałuję, że nie mogę odpalić go teraz. No ale cóż, poczekamy, zobaczymy. Tymczasem
Give me what I'm looking for.